Na nieświadomce tutaj pokażę. Damian. Damian.
Umył stopy.
Like an ancient day, and I'm on trial
To jest jeden zgon dzisiejszej imprezy.
at them seas away. This once was an island, and I could not stay, for I believed them left for the lights always in season.
To jest pierwsza lady imprezy. A ten zrobił mi pułapkę na Izę.
To jest nasza, oto nasza zastawa sylwestrowa.
Przybliżenie. Sponsor programu Soplica.
Impossible night in a crowd of homesick,
A tu stary zmarł.
Bardzo ładnie.
fully grown children.
Będzie. Tu jest godzina, wszystko jest.
You
Wszystko jest.
Niuniu, pomachaj.
No ale jak ty coś masz jutro prowadzić, to nie pij już.
A ja piję pyszny grzaniec. Tutaj mi kurczę zaserwował, nie wiem, Grzesio z Kamilem. Pyszny, ale dobry. A kręci, bierze.
I'm on trial.
Hej! Hej! Hej!
Ernuś, Ernuś, do kamery, pozdrowienia sylwestrowe. Uściskuję cię, bardzo cię kocham.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń. No, pa.
Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Ona jedna tam została, przepióreczka moja, moja mała. A ja tutaj w mocnej stronie, dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
Czuję, czuję Oscara.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
Uwaga, uwaga, rozpoczynamy kolejną fazę y, kierowania.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Zauważcie, że Zauważcie, że jedziemy bez kierownicy, to jeden jeden zaprzęg.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Paniki, techniki nie ma. Dla wszystkich ziomów. Orzeł Polski.
Żal, żal, za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój
Ewo, kochanie, bardzo za tobą tęsknię i bardzo cię kocham. Leżę tutaj już drugi dzień, jeszcze przede mną trzy. Nudzę się strasznie i wciąż myślę o tobie i robię wszystko, co mi może ciebie przypomnieć. Więc między innymi ten filmik. Jak przyjedziesz, to zobaczysz cały. Całuję cię bardzo mocno. Pa, pa.